Cześć! Przed Tobą trening z serii FIT FIVE. Dzisiaj skupimy się na brzuchu, boczkach i na pośladkach. Zaczynamy od szybkiej rozgrzewki. Marsz w miejscu. Brzuch jest napięty, pępek jest przyklejony do kręgosłupa, plecy są wyprostowane, ręce zgięte w łokciach i idziemy. Bardzo ważne, nie garbimy się. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Teraz kolano naprzemiennie wysoko do góry. Hop, hop. Skup się na tym, aby rozgrzać mocno mięśnie brzucha. I wydech, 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 wydech. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Super. Ręka nad głowę i ściągamy. Hop, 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 hop. I jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. To samo druga strona. Ręka nad głowę, hop. Do tyłu. Pamiętaj, starasz się wykonywać ten ruch w płaszczyźnie z całym ciałem. Nie z przodu, a z boku. Hop, hop, hop. 5, 4, 3, 2, 1. Pośladki. Lekki przysiad. Hop, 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 hop. Mocno napnij pośladki, trzymaj napięte mięśnie brzucha. Nie wyginaj kręgosłupa. Hop, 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 hop. Mocno pracują pośladki. 5, 4, 3, 2, 1. Super. Wdech nosem i wydech ustami. Wdech i wydech. Przechodzimy na matę. Pierwsze z 5 ćwiczeń w tym programie treningowym. Plank. <clears throat> Wysoki plank. Bark znajduje się bezpośrednio nad dłonią. Łopatki są ściągnięte. Nie wypinaj pośladków. Pośladki są schowane. Dociągamy naprzemiennie. Raz jedno, raz drugie kolano i następnie podnosimy naprzemiennie prawą nogę i lewą do góry. Bardzo mocno trzymaj napięte mięśnie brzucha. Brzuch z przodu jest skrócony, dolny odcinek kręgosłupa jest płasko.
Zaczynamy pierwszą serię 10 razy. Hop, hop, noga, noga, hop, hop, noga, noga. Trzeci raz, hop, hop, noga, noga. Czwarty. Trzymaj brzuch, bark nad dłonią. Piąty. Hop, noga, noga. Jeszcze hop, hop, noga, noga. Siódmy. I noga wysoko. Ósmy. Oddychaj. Płasko kręgosłup, trzymaj pozycję. Dziewiąty. I ostatni, dycha. Hop, hop, przerwa. Pamiętaj o napiętych mięśniach brzucha, to jest bardzo ważne. Pępek jest przyklejony do kręgosłupa, kręgosłup jest płasko. Jeszcze raz to samo ćwiczenie, 10 powtórzeń. Zaczynamy. Dociągnij, dociągnij. Noga, noga, hop, hop, noga, noga, hop, hop, noga, noga. Już mamy 3. Czwarty, jeszcze. Hop, hop, piąty. <clears throat> Szósty. Noga. Siódmy. Trzymaj brzuch, nie wypinaj pośladków. Ósmy. Dziewiąty. Pamiętaj o oddechu. Ostatni, dziesiąty. Hop, hop. Super. Następne ćwiczenie wykonamy sobie w pozycji klęku podpartego. Brzuch jest napięty, miednica jest w tyłopochyleniu, pośladki są tak jakby schowane pod siebie, ale nie robimy kociego grzbietu. Łopatki złączone, sam brzuch pracuje, nie wypinamy pośladków. Noga do tyłu, trzymaj brzuch, nie wyginaj się w odcinku lędźwiowym. Noga do góry, przenosimy ją do przodu, opuść, hop, powrót, przód, opuść, powrót. Zrobimy dwie serie po 10 powtórzeń na lewą nogę i dwie serie po 10 na prawą. Trzymamy brzuch, pozycja, brzuch jest napięty, cały czas masz czuć dolne partie mięśni brzucha. Pozycja, noga i hop. Pierwszy, dociągnij daleko, wysoko. Drugi, trzeci, wolno i dokładnie. Czwarty, piąty, szósty, Pamiętaj o oddechu. Siódmy. Ósmy. Dociągnij jak najbliżej nogę do siebie. Dziewiąty. I ostatni, dycha. Chwila przerwy. Ukłon japoński. Rozluźnimy pośladki. I jeszcze raz 10 powtórzeń. Pamiętaj, bark nad dłonią, brzuch napięty, płasko kręgosłup, noga i lecimy. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, wysoko noga, 8, trzymaj brzuch, 9, dociągnij maksymalnie, cały czas proste kolano, 10. Kolano ma być cały czas wyprostowane, to samo na drugą stronę. Pozycja, klęk, noga do tyłu. Ok, noga wysoko do góry. Brzuch jest napięty, pamiętaj o tym, nie wypinaj pośladków. I zaczynamy, hop, dociągnij jak najbliżej, góra, powrót. Mamy już 2, 3, wysoko góra, powrót, 4, proste kolano, 5, pamiętaj o tym, 6, jak najbliżej noga do dłoni, 7, 8, 9 i ostatni. Góra, hop, dycha. Pamiętaj o tym, aby oddychać. Trzymaj cały czas brzuch napięty. Druga seria drugiego ćwiczenia. Noga góra, ściągnij brzuch i lecimy. Hop. Mocno masz czuć pośladki, mocno masz czuć skosy. Już trzeci raz. Hop. Mocno czujemy oba pośladki. Czwarty. Piąty. Wolno i dokładnie. Szósty. Dociągnij. Góra i dopiero powrót. Siódmy. Ósmy. Dziewiąty i ostatni. Dycha. Ok. Ukłon japoński. Rozciągamy pośladki. Kolejne ćwiczenie. Zostaniemy w pozycji klęku podpartego.
Klęk podparty, noga do tyłu. Brzuch oczywiście napięty, nie wypinamy pośladków. Będziemy podnosić się góra i dół. 10 razy, trzymając drugą nogę wysoko w górze, trzymając brzuch napięty. Dwie serie po 10 na prawą nogę, dwie serie po 10 na lewą. I zaczynamy. 10, 9, 8, 7, 6, trzymaj brzuch, 5, 4, 3, 2, 1. Chwila przerwy. Ukłon japoński. I jeszcze raz to samo. Ta sama strona. Noga do tyłu, brzuch napięty, hop. 10, 9, 8, 7, trzymaj brzuch. Druga noga wyprostowana w kolanie. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Super. Ukłon japoński, odpoczywamy. Mocno pracują pośladki, bardzo mocno pracuje przód uda, mięśnie brzucha, całe ciało. To samo druga strona. Noga do góry, trzymaj brzuch, nie wypinaj pośladków, kolano wyprostowane, stopa na siebie i lecimy. Hop, góra, góra, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i ostatnie 10. Do ukłonu japońskiego, chwila przerwy i jeszcze raz to samo. Brzuch ściągnij, napnij. Pośladek napięty, stopa na siebie, kolano proste, hop, góra, góra. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i ostatni 10. I ukłon japoński. Przechodzimy teraz do podporu bokiem, na łokciu i na kolanach.
Całe ciało ma tworzyć jedną linię. Głowa jest cofnięta, bark jest cofnięty. Idziemy do góry, noga wyprostowana. Dociągamy ją do dłoni i do góry. Do dłoni i do góry. Bardzo ważne, nie dociągaj ręki do stopy, a tylko i wyłącznie stopę do dłoni, która znajduje się na wysokości głowy. Dwie serie po 10 na jedną stronę, dwie serie po 10 na drugą. Bark bezpośrednio nad łokciem. <clears throat> Góra, ręka, wyprostuj i hop. 10, 9, oddychaj, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ostatni 1. Przerwa. Chwila odpoczynku, jeszcze raz to samo. Pamiętaj, dłoń znajduje się na wysokości głowy, kolano jest wyprostowane. Bark nad łokciem. Idziemy. Góra, ręka, noga, hop. Raz. Góra, dwa, góra, trzy, góra, cztery, góra, pięć, góra, proste kolano, 6, góra, 7, góra, 8, góra, 9, góra, 10 i do góry. Super. To samo na drugą stronę. Pamiętaj o tym, że bark ma znajdować się bezpośrednio nad łokciem. Całe ciało po wyjściu do góry tworzy jedną prostą linię. Ręka na wysokości głowy, noga wyprostowana. 10, 9, 8, 7, 6, oddech, 5, 4, 3, 2, 1. Przerwa. Brzuch napięty, pępek przyklejony do kręgosłupa. Pracują ręce, pracują pośladki, pracują nogi, pracują mięśnie brzucha. Całe ciało. Jeszcze raz to samo. Druga seria. Noga. Hop. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ostatni, 1. Super. Ostatnie ćwiczenie w tym zestawie. Kładziemy się na plecach. Ręce w górze. Łokcie wyprostowane, ręce bardzo mocno pracują. Przyklejamy pępek do kręgosłupa, odcinek lędźwiowy do maty. Jedna noga wyprostowana w stawie kolanowym. Jeśli masz problem, aby ją wyprostować, możesz trzymać ją lekko zgiętą. Prosta i będziemy szli 10 razy do góry, a następnie trzymając pośladki w górze, będziemy dociągać 10 razy nogę do dłoni. Pozycja, odcinek lędźwiowy, brzuch pracuje, noga 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. W górze 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dociągamy oba kolana do klatki piersiowej. Chwila odpoczynku. Jeszcze raz 10 powtórzeń jednego i drugiego ćwiczenia na tą samą stronę. Ok, ręce wyprostowane w stawach łokciowych, odcinek lędźwiowy wciśnięty w matę. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. W górze hop. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Brawo. Oba kolana dociągamy do klatki piersiowej. Rozluźniamy pośladek, który mocno popracował w trakcie tego ćwiczenia. Ok, druga strona. Ostatnie ćwiczenie w tym programie treningowym. Pierwsza seria. Lędźwiowy odcinek wciśnięty w matę. Pępek przyklejony do kręgosłupa. Ręce są aktywne. Kolano wyprostowane. Hop, góra. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jesteśmy w górze, hop. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Przerwa. Dociągamy oba kolana do klatki piersiowej.
Chwila odpoczynku przed ostatnią serią. Gotowi? Ręce, odcinek lędźwiowy wciśnięty w matę. 10, 9, 8, 7, trzymaj brzuch, nie wypinaj kręgosłupa. 6, 5, 4, 3, 2, 1 i hop. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Brawo. Dociągamy oba kolana do klatki piersiowej, rozciągamy mięśnie pośladkowe. Wdech nosem i wydech ustami. Wdech nosem i wydech ustami. Prostujemy jedną nogę w kolanie i przekładamy kolano na drugą stronę. Bardzo ważne, nie odrywaj łopatki od ziemi. I trzymamy. 5, 4, 3, 2, 1. Zmieniamy. To samo na drugą stronę. Dociągamy kolano, przekładamy na drugą stronę. Nie odrywamy łopatki od maty. 5, 4, 3, 2, 1. Dociągamy oba kolana. Wdech nosem. Wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Kładziemy się na brzuchu. Ręce na wysokości głowy. Odpychamy się do tyłu, rozciągamy mięśnie brzucha, rozciągamy cały przód, robimy wdech i z wydechem brzuch opada do maty. Jeszcze raz wdech i z wydechem brzuch do maty. Wdech i z wydechem brzuch do maty. Brawo. Przechodzimy do ukłonu japońskiego. Pośladki łączone są z piętami. Ręce do przodu, czołem dotykacie do maty i trzymamy. Wdech i wydech. Wdech nosem i wydech ustami. Ostatni raz wdech i wydech. Rolujemy się powoli do góry. Najpierw podnosimy odcinek lędźwiowy, następnie piersiowy, szyjny, na koniec głowa. Wstajemy. Lędźwiowy, piersiowy, szyjny i głowa. Wdech nosem I wydech ustami. Wdech nosem. I wydech. Ostatni raz wdech. I wydech. Brawo. Możesz być naprawdę z siebie dumny.